Dzień dobry kochani, mamy godzinę po 10, a ja już z dworu, tak, nie żebym była tak dobrą mamą <laughs> i poszła tak wcześnie na dwór. Wiecie, to żarty, żarty, bo też na pewno tak będziemy chodzić, jak będzie cieplutko, ale teraz idziemy dzisiaj z niedzielę, idziemy do babci Tereski na rosołek, a później jedziemy do obiecanego Go Jumpa Aleksowi na urodziny. Jest 7 kwietnia, wprawdzie on, wiecie, miał 26 marca urodziny, ale że były drugie zmiany, weekend następny był zajęty, bo mama w pracy, taty też nie było, więc zarezerwowałam na 7 kwietnia. No i tak też dzisiaj jedziemy. Nagrywam telefonem, bo chciałabym trochę nagrać. Nie wzięłam kamery, bo rozładowana bateria. Brawo ja, ze mnie taka vlogerka jak z koziej trąba. No i jedziemy właśnie z Ignasiem na rosołek. Ignaś też zje, powinien teraz spać, ale jakoś nie wygląda na takiego śpiącego. No więc pędzimy. Mateusz pojechał autem już, bo stamtąd już wyjeżdżamy, już jesteśmy spakowani. Mam nadzieję, że nic nie zapomniałam, bo wiecie, na tyle godzin to trzeba się spakować, bo to do Opola musimy jechać, tam godzinę w GoJumpie, później idziemy na miasto na jakąś pizzę. Wszyscy, bo tam jeszcze ma być moja chrzestna, Aleksa chrzestny, no i tam kuzynostwo dwóch w sumie, Julia i Kacper. No to w sumie jest jedna rodzina, powiedzmy tak, wiecie. Aleksa chrzestny, moja chrzestna, no i mój tato jest chrzestnym Kacpra, także wiecie, w jednej rodzinie tak można powiedzieć większość nas. No i to jest ogólnie siostra mojego taty. No więc tak jedziemy i zabieram was ze sobą. No i co, witajcie w Ej, bezpieczny escape room też w Opolu jest, tak?
No, on gdzieś jest, bo moja mama była.
A park linowy to jest co tutaj, gdzie ten? No, jak to się nazywa? Zoo? Nie.
Park linowy to jest ten naprzeciwko policji.
Aha, no, wiem, gdzie to jest, no. A escape room już jest też w Opolu?
Tak, no już jest długo.
Tak?
On jest przy stawku.
To nawet nie wiedziałam, kurczę. Dobra, cześć kochani, tym razem już z domu, <laughs> czyli tak standardowo w moich vlogach. W ogóle tak wiecie, mówię z przekonaniem, że to, co nagrałam telefonem z GoJumpa i tak dalej, no nada się do nagrania, mam nadzieję po prostu. Więc jeśli tak, no to tam widzieliście, bo byliśmy w niedzielę w GoJumpie z Aleksem i tam z rodzinką. A dzisiaj już w ogóle mamy wtorek i ja dalej zabiegana, dalej sprzątam, dalej przekładam, zresztą widzicie już chyba, że znowu toaletka wylądowała w innym miejscu, dzisiaj już była w ogóle jeszcze w innym, ale stwierdziłam, że nie tak i przełożyłam ją <laughs> właśnie w to miejsce, w którym jest teraz. Ja po prostu jestem uzależniona od przemeblowań, od zmieniania. W salonie też sobie pozmieniałam różne rzeczy. O, Ignasiu tutaj sobie leży. Tak, i dalej, dalej na pełnych obrotach. Wczoraj byliśmy z Ignasiem w poradni, znaczy w poradni, w ośrodku, bo niestety zaczął nam gorączkować. Zaczęło się od takiego lekkiego stanu podgorączkowego, no i później troszeczkę wyższa gorączka. No i stwierdziłam, że jedziemy do lekarza, nie ma co skontrolować to, bo wiecie, różnie bywa. Ja wiem, że gorączka to nie jest koniec świata, ale wiecie, znam tutaj przypadki, które niestety od gorączki się zaczęły i skończyły się dużo, dużo gorzej, więc tak jak pani doktor powiedziała, trzeba mieć rękę na pulsie. No stwierdziła, że ona jest przekonana, że to jest po prostu od zębów, chociaż wiecie, nie wiem, jemu zęby, dwie jedynki <laughs> już są widoczne, ta jedna naprawdę tak już mocno ją widać, a drugą już do siadania w ogóle z takiej pozycji do raczkowania. Tak, jedna już jest, wiecie, tak wyżej, a druga się wyżyna. Jestem zdziwiona, że to jest gorączka od zębów. No ale jutro mamy przyjechać do kontroli, bo tak jak pani doktor powiedziała, zęby różnie się kończą. Niekiedy jest tak, że po prostu jest tylko i wyłącznie gorączka, niekiedy idzie na uszy, niekiedy gdzieś tam na gardło nawet, bo to wszystko jest zaśluzowane, jak to ona powiedziała i wiecie, no różnie to może być, więc lepiej to sprawdzić, skontrolować, dlatego jutro jedziemy na kontrolę rano, muszę zarejestrować nas. No, a póki co to no, jesteśmy na syropkach, pani doktor kazała dawać regularnie syrop przeciwbólowy, przeciwgorączkowy, ślinimy się po prostu na maksa. Nie wiem, czy tak dzieci normalnie się ślinią, bo Aleks tak na pewno nie miał. No więc, moi drodzy, fajnie, że są te dwie jedynki, fajnie, że ząbki idą, no ale widzicie, to niesie za sobą jakieś tam ryzyko infekcji i tak dalej, bo odporność jest osłabiona. Mieliśmy mieć szczepienie w ogóle w czwartek, ale <laughs> mieliśmy mieć szczepienie w czwartek, ale no przełożę, bo wolę, wiecie, zaszczepić Ignasia, jak będzie całkowicie zdrowy i no i wolę nie ryzykować. Tak, i co jeszcze miałam wam powiedzieć? No, leci, tak jak wam mówię, na pełnych obrotach sprzątanie, pranie, gotowanie. Mega się wzięłam za takie porządki domowe i gdzieś tam w ciuchach i Ignasia i swoich, już swoje poukładałam. Ignasia już sortuję, takie wiecie, mniejsze, wynoszę sobie do piwnicy. No i mówię, tutaj wiecie, układam, <laughs> przekładam, zmieniam. Jakoś tak mnie wena wzięła, ale powiem wam, że jestem mega, mega, mega zmęczona, dlatego że dwie ostatnie noce przez tą gorączkę, no niestety <laughs> nie bardzo u nas, bo Ignaś się co chwilę budzi, co chwilę, ja nie wiem, czy to jest co pół godziny, czy co 45 minut i tak wiecie, wstaje i jeszcze przewraca nam się na brzuch, przewróci się na brzuch i zaczyna marudzić, bo chyba mu się to nie podoba, nie jest mu za wygodnie. Ja go biorę, przekładam, zasypiam i za chwilę on się znowu budzi i powiem wam, że naprawdę rano się czułam mega, mega źle, później sobie wypiłam trochę kawę i jakoś tak troszkę lepiej się poczułam, ale mimo wszystko czuję się po prostu jak po jakiejś niezłej libacji. Może nie tyle co alkoholowej, ale imprezowej.
Tak po prostu jakbym imprezowała i w ogóle nie spała. No i pogoda była w ogóle wczoraj było przepięknie, bo było 19 stopni, dzisiaj już jest troszkę gorzej, bo 16, <laughs> tak, tak. A już ma być coraz mniej, coraz mniej na weekend w ogóle zapowiadają 7-8 stopni. Gdzie ta wiosna i gdzie ta wiosna przychodzi i odchodzi, nie wiem. Dobra, kochani, to tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Odezwę się może jutro, albo nie wiem, jak będę miała większą taką wenę. W sumie mam nagrane jeszcze, teraz wygrałam dzisiaj haul z Allegro, mam jeszcze takie szybkie get ready, mam jeszcze filmik z Rossmanna, no i ten nagrywam póki co. Jeszcze chciałabym nagrać Wam makijaż z tą paletką Sofix. Ta pierwsza, która wyszła, przepiękne kolorki. Nie wiem, ale jak Ignaś będzie dalej spał tak jak śpi, to na pewno nie. Nie ma w ogóle opcji, w ogóle dzisiaj źle wyglądam. Cienie mam mega pod oczami tutaj, zasinienia w ogóle, bo naprawdę jestem mega, mega niewyspana. Nawet no, warstwa korektora nie pomogła, im więcej bym nakładała, tym byłoby gorzej, więc zostawiłam to tak, jak jest, trudno. A pomalowałam się, bo mogłam się nie malować ze względu na to po prostu, żeby lepiej wyglądać, lepiej się poczuć, tak jak Wam wielokrotnie mówiłam i będę się powtarzała, taka zbroja. A w ogóle na paznokciach mam hybrydę z Eveline w numerze 316. Nie wiem, dlaczego ja Wam podawałam, że to jest 390, coś mi się tak jakoś pomyliło, ale wiecie co, mam zajechane te paznokcie na maksa. Masakra. Ale Wam z bliska nie będę pokazywać, bo wstyd. Tak, ale no myję okna, szoruję, <laughs> sprzątam, dlatego tak to wygląda. Dołożyłam sobie brokacik, jak widzicie tutaj i tutaj na te trzy paluchy. No i tak to wygląda. Bardzo mi się podobają takie neutralne kolorki, takie przybrudzone róże. No w ogóle na usta pięknie by było. O! Pięknie byłoby mieć taką pomadkę, ale wiecie co? Jak trafię na taki róż, to on jest dla mnie za ciemny. Zbyt fioletowy albo <laughs> zbyt różowy. No i nie bardzo. No ale w ogóle piękny. Ten kolor jest piękny. Tyle, że ja Wam powiem, że ta hybryda ogólnie nie za bardzo współgra z żelami, bo mi się trochę odwarstwia niestety. Będę musiała coś pomyśleć z innej firmy, bo no Eveline, ogólnie mi Eveline jako hybryda się nie za bardzo sprawdza. To już Wam też mówiłam. No i paznokcie mam takie zajechane, że najchętniej je zmieniała. Po prostu uzależniłam się teraz, mając sprzęt w domu. Dobra, kochani, nie przedłużam, także jakbyście się pytały, no to tak to wygląda numerkowo 316. Bo ostatnio w promocji chyba 11 zł tam z groszami kosztowała, więc kupiłam sobie ten kolorek, bo mi się mega, mega spodobał. No, bardzo się lubię w takich kolorkach.
Dajcie znać, jaki wy kolor hybryd, ogólnie paznokci polecacie, w którym się dobrze czujecie. Ja bardzo kiedyś uwielbiałam u kogoś czerwienie, później długo, długo próbowałam, wiecie, robiłam takie podejścia do czerwieni, żeby na swoich paznokciach mieć, ale co pomalowałam na czerwony kolor, to zmazywałam, bo kompletnie mi nie grał. I też jedna z Was mi to właśnie ostatnio napisała, że też właśnie chciałabym mieć czerwone paznokcie, ale co pomaluję, to zmazuję u kogoś, po prostu to jest coś przepięknego, a u niej to się nie sprawdza i jakoś tak nie leży. Ignacy też po prostu musi się wtrącić w rozmowę. No musi się wtrącić w rozmowę. No co za łobuz. No tak. Tak i ja mam to samo z niektórymi kolorkami takimi, wiecie, typu zielone, które miałam, wam się podobały, ale no nie leżały mi kompletnie. Tak po prostu teraz uwielbiam na przykład czerwony, po długim, długim czasie przekonałam się i dawno nie miałam, chyba muszę następny zmienić sobie na czerwone, chociaż nie wiem, mi się bardzo podoba i mam po prostu ochotę, wiecie, zmienić, odświeżyć znowu na ten kolorek, ale pewnie wyjdzie coś innego. A tak samo jak tamte poprzednie, takie, jak to był kolor taki liliowy, taki coś ala ten był przepiękny, bałam się go, ale po prostu naprawdę miałam go najdłużej z ostatnich w ogóle kolorków, które miałam na paznokciach. No, miałam przestać gadać jakieś 45 minut temu, a dalej rozmawiam. Ale to cała jestem, jak dostanę słowotoku, to tak samo jak jest ze zmęczeniem, jestem zmęczona i zamiast usiąść i odpoczywać albo się położyć, jak Ignaś śpi, to ja w tym czasie sprzątam, przekładam i prasuję i piorę. No mówię wam, po prostu nakręciłam się okrutnie. Dobra, biorę tego brzdąca, bo za chwilę on tam... O, a kto to zrobił fikołka? On próbuje, wiecie, już do siadu. Już mu się kilka razy udało z tej pozycji do raczkowania usiąść. Więc tak, poczynania idą dalej do przodu, tak. No, rozwijam się pięknie i oby gorączka minęła. Tak, żeby nic gorszego tutaj się nie wykluło nam. Jutro idziemy do kontroli, więc zobaczymy. Dobra, kochani, byliśmy na kontroli u lekarzy, w sumie już jest po 12. Mówię tak ciszej trochę, bo Ignaś przed chwilą zasnął. Jakbyście pytały, na ustach mam od rana już 19 od Golden Rose. Ja kiedyś bardzo dawno chyba dostałam tą szminkę, ale nawet nie wiem kiedy. No i w sumie mam ją od godziny, myślę, gdzieś no około 8:30 nałożyłam. No już jadłam, piłam i tak wygląda. Także zobaczcie, jak na tam cena, nie wiem, 19 chyba 90 na stoiskach. No to fajnie się trzyma. Ja ogólnie lubię tą serię. Mam też tą dziesiątkę, którą bardzo często widzieliście kiedyś tam na moich ustach. Więc no nie wiem, jakoś tak, kurczę, powiem Wam, dzisiaj nałożyłam ten kolor i stwierdziłam, że naprawdę jest mega, mega twarzowy, fajnie wygląda. Tak, my byliśmy dzisiaj na kontroli, mieliśmy już na 8:50 numerek, udało mi się zarejestrować, więc bardzo się cieszę, dlatego że ja bardzo lubię naszą panią doktor, ona mnie badała, jak byłam mniejsza, Aleksa, mojego brata, mam bardzo, bardzo duże zaufanie do niej. W poniedziałek byliśmy u innej pani doktor, bo nasza już swój dyżur skończyła. No i cieszę się, że właśnie dzisiaj <laughs> pojechaliśmy do naszej pani doktor, no i No i akurat nasza pani doktor stwierdziła, że no raczej to od ząbków nie jest i albo to jest trzydniówka, albo, bo troszeczkę ma gardełko zaczerwienione Ignaś i pani doktor mówi, albo od tego po prostu gardła tak jest. No i mamy póki co na razie dawać oczywiście przeciwbólowe, przeciwgorączkowe. No i pryskać sprayem do gardełka i mamy czekać do jutra, dlatego że jutro mija trzecia doba. Jeśli nie pojawi się żadna wysypka, no, która świadczyłaby o tym, że to trzydniówka, no to mamy włączyć lekarstewko, które ona tam nam przepisała, więc czekamy póki co i zobaczymy, jak ta sytuacja będzie się rozwijała, czy rzeczywiście to trzydniówka, czy faktycznie coś tam od tego gardełka Ignaś ma i pewnie te ząbki, wiecie, szły, a jak ząbki idą, to często jest tak, że dzieci mają gdzieś tam infekcję gardła albo ucha. No ale mam nadzieję, że chyba jednak, żeby to była trzydniówka, <laughs> wolałabym zdecydowanie. No ale zobaczymy, w każdym razie byliśmy na kontroli, tak czuję się dzisiaj bezpiecznie, jak już nasza pani doktor go zbadała. No i mieliśmy mieć jutro szczepienie, więc absolutnie pani doktor też mówiła, że przekładamy i jak wyzdrowieje całkowicie Ignaś, to wtedy się zaszczepimy. No, Mateusz poszedł biegać, ma teraz drugie zmiany, więc my sami w domku. Pogoda się zepsuła totalnie. W poniedziałek było ciepło, wczoraj jeszcze też w miarę tak było, a dzisiaj to już po prostu jest taka zimnica, że no, nawet po prostu nie chce się nogi wystawiać. I tak na razie póki co ma być. No, a ja w sumie będę kończyła tego vloga, moi drodzy. Dzisiaj byłam też w Rossmannie. Kilka rzeczy kupiłam, kupiłam sobie farbę też do włosów, będę, może nie teraz przed samymi świętami, może jakoś zafarbuję, żeby tak odświeżyć sobie troszeczkę kolor. No i chciałam zobaczyć, czy są rzeczy, które gdzieś tam chciałam upolować, ale to może w następnym vlogu jak coś, bo chciałam Wam pokazać, co kupiłam. A mam tam w pokoju, a Ignaś śpi w ogóle teraz od kilku dni jest tak, że ja go kładę do łóżeczka, bo on nie chce już na rączkach zasypiać, kładę go do łóżeczka, no i on tam, wiecie, się wala z jednej strony na drugą stronę i najczęściej zasypia. Czasami jest tak, że troszkę to dłużej trwa, muszę tam iść na przykład 2, 3 czy tam 3 razy i go, bo on przewraca się na brzuch i tam, wiecie, ćwiczy <laughs> po swojemu i muszę go kłaść z powrotem, przykrywać, no i w końcu zasypia. Teraz bardzo szybko zasnął, bo był mega śpiący, zresztą wiecie, też jakieś tam gorączka czy jakaś tam choroba na pewno osłabia, więc poszedł spać. Fajnie by było, jakby troszkę pospał, żeby, wiecie, siły, żeby się regenerował, bo sen to zdrowie. No a ja się z Wami żegnam i muszę ogarnąć mieszkanie, ugotować coś na obiad.
No i tak u nas leci, także trochę tutaj, wiecie, było tak intensywnie, teraz trzeba zwolnić trochę tempo, no, żeby zregenerować siły Ignasia i moje też dzisiaj noc była lepsza, bo dużo więcej spaliśmy i w sumie Ignaś się nie obudził ani razu, ale ja się przebudziłam 4:30 i widziałam, że on jest ciepły, dotykałam go, więc no, przebudziłam go, żeby podać mu syrop. No i już jak się przebudził tam 4:30, to już takie, wiecie, było kręcenie się, stękanie i tak dalej, i tak dalej. No ale do 4:30 dziecko spało od 22, więc wow. No, także moi drodzy, tyle w tym vlogu. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i mam nadzieję, że się widzimy w kolejnym. Buziaczki, pa!